Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku z modyfikacji ComputerCraft. Nazywam się Safemod. W tym odcinku zajmiemy się obsługą redstone'a, czyli wysyłanie sygnału za pomocą zwykłego kabla redstone'owego, za pomocą tego lepszego z RedPowera oraz tego długiego kabla kolorowego bundled, który macie tam z tyłu pokazany, więc zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, tym razem bawimy się w języku Lua. Nie tworzymy aplikacji, bo nie ma sensu. Jak ustawić, żeby nasza lampka po lewej stronie się zapaliła? Najprostsza rzecz, którą możemy zrobić. Jest to poprzez set, czyli redstone, set output strona. Aj, klawiatura mi się przestawiła. Strona lewa, wartość true. Jak widzicie, lampa się zapaliła. Jeśli chcemy zaprzeczyć, wpisujemy false i się wyłączyła. Tak samo działa to na kablu tego typu. Już Wam pokazuję. Czyli zmieniamy tutaj na stronę right i ustawiamy wartość true. Lampa się zapaliła i wartość false się wyłączyła. Więc normalne normalna obsługa kabla redstone'owego jest poprzez redstone set output, nazwa, znaczy strona i włączyć czy wyłączyć. W kolejnym kroku omówimy odbiór wiadomości też z naszych obu stron, ale obsłużymy tylko i wyłącznie na stronie lewej, gdzie położyłem aktualnie dźwignię. Stworzyłem aplikację redstone, dokładnie przypisałem z poprzedniego odcinka. Czyli tworzymy obsługę eventów, czyli event równa się O S pool event, czyli to pamiętacie, że w evencie przechowujemy nazwę, który się wywołał, a redstone nie ma parametru, więc nic po przecinku nie piszemy. Jeśli nasz event to był redstone, wtedy sprawdź, czy redstone get input ze strony lewej, czyli jeśli sygnał otrzymany od strony lewej jest true, czyli prawdziwy, czyli jest sygnał, wyświetl komunikat włączono stronę lewą. W innym przypadku wyłączono stronę lewą. Zapiszmy i sprawdźmy działanie naszej aplikacji. Naciskamy, włączono stronę lewą, wyłączamy stronę wyłączono. Więc potrafi, potrafimy już uruchomić lampę za pomocą aplikacji, jak również odebrać sygnał od kabla redstone'owego, że taka lampa została uruchomiona, bądź i że mamy my coś zrobić, bo to może być komunikat dla nas: uruchom coś. Dobrze, teraz nauczmy się obsługi tego oto kabla. On jest bardziej skomplikowany, niż by się wam mogło wydawać. Teraz wróćmy do Lua. Pierwsze co, wpiszmy sobie redstone get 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 bundle input, czyli sprawdź sygnały, które dochodzą ze strony tylnej. Get bundle input. A czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czyżby tu był taki głupi błąd? Tak, zero. Czyli żaden sygnał nie dochodzi z tyłu. Włączmy na przykład sobie jedną yy, białą lampę. Wtedy dostaniemy sygnał, że dochodzi do nas jedynka. Teraz dla Was taka informacja. Te wartości, co tutaj macie, to są liczby pierwsze. Czyli jeśli włączymy na przykład tą wartość, dostaniemy taką dziwną kosmiczną ilość. siedemnaście. Dlaczego? Po prostu każda z tych, każdy, każda z tych lamp, może nie liczby pierwsze, ale każda z tych lamp dostała swój numer. Więc teoretycznie, jeśli włączymy wszystkie lampy, dostaniemy kosmiczną wartość, z której normalny człowiek <laughs> niekoniecznie dałby sobie radę, żeby to przetłumaczyć. osiemnaście tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć. Taki komunikat dostajemy w ten oto sposób. Ale do tego są specjalne funkcje, które pomagają nam odczytać te wartości, które tutaj do, do nas przychodzą. W tym celu <clears throat> naszą tablicę, bo to jest tablica, przechowujemy w zmiennej color. Równa się redstone get bundled input back. Czyli teraz trzymamy tutaj sobie nasze kolory. Czyli tu mamy tą naszą wartość siedemnaście, bo uruchomiłem tylko dwa kolory. Teraz trzeba sprawdzić, czy istnieją tam te, które my konkretnie chcemy obsłużyć. Czyli redstone, redstone, testuj. Testuj? Nie, przepraszam, nie redstone, tylko colors chyba. Colors. Właśnie coś, coś mi z tym nie pasowało. Kolor. Teraz wpisujemy sobie, otwieramy tablicę ko- kolorów i sprawdzamy, czy to jest przypadkiem kolor czerwony. Nie jest czerwony. Może to jest niebieski. Nie jest to niebieski. A może jest tam kolor biały. I co się stało?
Wystąpił jakiś wyjątek. A no przecież, kurczę. Napisałem, kurczę, while. <laughs> Nie no, dobra, dobra, dobra to było. White. Przepraszam was. True. Czyli faktycznie zapaliła się lampka o kolorze białym. Sprawdźmy, czy to samo dostaniemy przy lampce zielonej. Żółtej. Yellow. True. Czyli widzicie, w ten sposób nasz sygnał siedemnaście rozpatrzyliśmy jako brak czerwonego, brak niebieskiego, pozytywny kolor biały i pozytywny kolor zielony. Żółty, fuck, co mi się te kolory tak mieszają. Dobra, czyli już tą kwestię odczytywania możemy uznać za wykonaną, bo teraz to zależy od Was, jak tą wiedzę wykorzystacie. Teraz my spróbujemy nadać, znaczy uruchomić odpowiednie lampy. W jaki sposób? Wpisujemy sobie redstone, tym razem set bundled output ze strony back i załóżmy, że chcemy zmienić kolor, kolor biały, white. I jak widzicie, zapalił się, bo dostał sygnał od naszego kabla, który tutaj właśnie idzie. Ale teraz pytanie, jak to włączyć, się pewnie zastanawiacie, bo tutaj nie podałem nigdzie wartości, jaka ma być. Prawda? No nie podałem. Teraz jak to wyłączyć? W tym celu będziemy musieli się troszeczkę pobawić. Otóż musimy jeszcze raz napisać, wiecie co, może wyczyszczę to, co tutaj widzicie, żeby troszeczkę było to bardziej przejrzyste, bo to, co teraz wykonamy, będzie troszeczkę bardziej skomplikowane. Czyli przypiszmy sobie do zmiennej kolor mm, redstone get bundled input, czyli wszystkie kolory, które tam za nami się znajdują. Czyli back i back. Tak, tylko tyle. I dostajemy kolory, które są za, które są za nami. Może w tym celu, żeby to lepiej zobrazować, zapalilibyśmy tego troszeczkę więcej. Na przykład jeszcze ten. I jeszcze raz pobierzmy kolory. Czyli widzimy, tu mam wartość siedemnaście. Teraz chcę ten kolor wyłączyć. Jak to zrobić? Już mówię. To będzie w zasadzie redstone set, czyli ustaw kolory output na stronie tylnej. Tylko że wszystkie kolory, czyli naszej, czyli używamy komendy, a czyli używamy procedury subtract, czyli wyrzuć z palety kolorów, którą mamy tutaj w kolor, czyli to są te nasze, które pobraliśmy kilka linijek wyżej, wyrzuć z tej palety kolor biały i zamknij. Czyli robimy w, dzięki tej oto funkcji, która jest w klasie colors, subtract, wyrzucamy kolor biały. Enter. Jak widzicie, kolor biały się wyłączył, a ten kolor jest cały czas zapalony. Teraz ściągniemy te wszystkie, bo jeszcze pokażę Wam, w jaki sposób zapalić kilka kolorów naraz, bo to też jest bardzo potrzebne. Pierwsze co? Zapalmy kolory. Czyli oczywiście piszemy set bundled output. Sobie tak się, się zastanawiam, ale to nie jest takie hop siup. <laughs> Teraz znowu korzystamy z, z procedurki, tym razem łączenia kolorów, czyli combine. Łączymy kolor colors mm, red, colors white oraz color blue. Czyli zapalimy kolory czerwony, biały oraz niebieski. Dobra, tak tutaj testuję, testuję, a tego back nie zamknęliśmy. Czemu wy mi o tym nie mówicie? <laughs> Znowu coś? Aha, jeszcze jeden nawias na końcu. Ok. Czyli jak widzicie, zapaliły się te trzy kolory, a zielony, a żółty, fuck, co ja mam z tym kurczę zielonym? A żółty się zgasił. Teraz załóżmy, że z tej całej palety chcemy zgasić kolor biały. Znowu. Czyli pobieramy listę kolorów. Czyli w ten sposób do zmiennej kolor. Może nazwijmy, wiecie co? Ją jako baza, żeby wam się ona nie myliła. Jako baza. Teraz chcemy wyrzucić jeden kolor. Tu mamy ten cały ciąg, który... Albo wiecie co? Napiszemy go od nowa. Czyli redstone get bundled bundle le. Kurczę, teraz będzie wszystko będzie myliło. Bundled output. Piszę to wszystko cały czas od nowa, żebyście wy też zapamiętali i wkuli to sobie w pamięć, jak to się obsługuje. Back. Teraz colors subtract Czyli usuń z palety kolorów z bazy, czyli pierwsze mamy bazę i usuń z tej palety kolor biały. Zamknij. I Enter. Gdzieś nie zamknięte na samym końcu. OK. Usunięto kolor biały. Yy, przepraszam. Set. Enter. OK. Kolor usunięty z bazy. Jeszcze raz. Redstone set bundled output strona back i colors subtract, nasza baza kolorów, którą pobraliśmy wcześniej, i usuwamy z tego kolor biały. Czyli jak widzicie, wszystko działa poprawnie. Dobra, wydaje mi się, że omówiliśmy całość odnośnie redstone'a, czyli obsługa podstawowego redstone'a, obsługa kabla bundled, czyli tego najbardziej zaawansowanego. Mamy tam testowanie, łączenie kolorów oraz wyrzucanie jakiegoś określonego koloru z naszej bazy wiedzy i odbieranie sygnału redstone'owego za pomocą eventa. Więc jeśli Wam się to podobało, skomentujcie, złapkujcie, yy, zasubskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi poradnikami i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Pa, pa wszystkim!